Miejsce 21. Porsche Cayenne.
Jeśli chodzi o design, moim zdaniem taki miks Macana z Panamerą w nadwoziu podwyższonym. Cayenne troszeczkę zaczyna podążać tą drogą, którą dzisiaj podąża większość SUV-ów, a mianowicie najnowsza generacja stała się dłuższa, ale też jednocześnie niższa.
Najbardziej lubiłem tę drugą generację, czyli tę jedynkę po lifcie. Skomplikowane to wszystko, ale jednak tak jest. Ten samochód był najbardziej oryginalny. W trójce troszkę zatarły się różnice pomiędzy wersją podstawową, czy wersją z silnikiem wysokoprężnym, czy Cayenne S, a wersją Turbo czy Turbo S. Kiedyś to było widać na pierwszy rzut oka. To jest wersja podstawowa, to jest wersja na maksa wyposażona, jeżeli chodzi o osiągi, silnik i wyposażenie.
Wielu pukało się w głowę, gdy Porsche zapowiedziało, że zbuduje SUV-a. Okazało się, że początkowo kontrowersyjna decyzja była jedną z najlepszych w historii firmy. Auto zadebiutowało w 2002 roku i od razu stało się hitem.
Świetne auto na trasę, muszę powiedzieć. Może nie nazbyt oszczędne, ale do jasnej cholery, Porsche nie musi być oszczędne. Duże, wielkie, powiedziałbym, że to minivan, ale jednak w zakręcie to nie jest minivan, to jest Porsche Cayenne.
Cayenne od początku jest mocno spokrewnione z Volkswagenem Touaregiem i Audi Q7. Jest równie pierwszym od czasów modelu 928 samochodem z widlastą ósemką pod maską. Ostatnia generacja zadebiutowała na rynku w zeszłym roku.
No Porsche Cayenne, który był takim przekleństwem dla tych ortodoksyjnych miłośników marki Porsche, tak naprawdę okazał się deską ratunkową dla tej marki, jeżeli chodzi o pieniądze, jakie zaczęto zarabiać.
Porsche Cayenne to nic innego jak 911 na bezdroża, chociaż oczywiście mało kto na bezdroża będzie tym samochodem wyjeżdżał. To jest auto rodzinne dla osób, które mają odpowiedni budżet. Ciekawostka, trzecia Panamera bazuje na tych samych rozwiązaniach, jeśli chodzi o to, co jest pod spodem, co Bentley Bentayga.
Trudno stwierdzić, czy Cayenne kiedykolwiek będzie klasykiem. Nie ulega wątpliwości, że pierwsza generacja starzeje się wyjątkowo niekorzystnie. Z drugiej jednak strony Porsche to Porsche.